W tym miesiącu na graczy Xboxa czeka coś więcej niż tylko czekoladowe zajączki. W koszyczku znajdą się również ręcznie robione kosmiczne opery, gwarantowane home runy i soczyste kryminały, od których nie będziecie mogli się oderwać. Ale na początek mamy dla Was kilka fajnych nowinek technicznych, o których chcemy Wam opowiedzieć. Fidelity F X Super Resolution dwa zero lub F S R dwa zero to super wydajna technologia od A M D, która ma potencjał, by znacząco zwiększyć płynność i rozdzielczość gier. Ucieszy Was więc wiadomość, że pojawi się ona na konsolach Xbox. Ta zaawansowana technologia skalowania obrazu będzie w pełni obsługiwana przez konsolę Xbox i będzie dostępna dla deweloperów, którzy za jej pomocą będą mogli tworzyć jeszcze lepiej wyglądające gry. Tytuły korzystające z F S R dwa zero zyskają jeszcze większą płynność obrazu na konsolach Xbox, a gracze P C z kartami graficznymi Nvidia również będą mogli z tego skorzystać, o ile dysponują kartą Nvidia GeForce R T X dziesięć siedemdziesiąt lub nowszą. W ramach tegorocznej wiosennej kolekcji gracze Xboxa będą mieli również szansę zaopatrzyć się w nowy, odpowiedni do pory roku kontroler. Nowa kolekcja obejmie śliczne pastelowe przewodowe kontrolery do konsol Xbox Series X i S, które są dostępne w wielu smakowicie brzmiących odmianach, takich jak zakręcony fiolet czy błękit cukrowej waty. Pojawi się też Ultimate Wired Controller od eight bit do, który łączy uroczą różową kolorystykę z profesjonalną konstrukcją, w tym dwoma programowalnymi tylnymi przyciskami. Idealne rozwiązanie, jeśli chcecie wprowadzić przeciwników w złudne poczucie bezpieczeństwa, a potem rozerwać ich na strzępy. W niedalekiej przyszłości pojawi się także wspaniały, rozgwieżdżony, bezprzewodowy kontroler Razera, który został zainspirowany serialem Falcon i Zimowy Żołnierz. Nie znamy jeszcze daty jego premiery, ale fani komiksów mogą już teraz zarejestrować się na stronie Razera, żeby mieć pewność, że dowiedzą się jako pierwsi, gdy tylko będzie on dostępny w przedsprzedaży. Dawno, dawno temu w galaktyce zbudowanej w całości z małych plastikowych klocków wydarzyło się mnóstwo rzeczy. Takich, o których można by opowiedzieć w dziewięciu filmach. I możecie to wszystko ograć, bo piątego kwietnia na konsolach pojawiło się LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. Nowa gra nie tylko po raz pierwszy uracza nas epizodami ósmym i dziewiątym w wersji LEGO, ale robi to w spektakularnym stylu, nadając całości efektowny szlif, który sprawia, że nawet kantyna Mos Eisley wygląda w miarę przyzwoicie. Dotyczy to zwłaszcza wersji na konsolę Xbox Series X i S, gdzie gra została zoptymalizowana pod kątem grafiki cztery K. A jeśli kupicie teraz wersję na Xbox One, w przyszłości będziecie mogli za darmo zaktualizować ją na next geny dzięki Smart Delivery.
Zmiany sięgają jednak znacznie głębiej. Saga Skywalkerów dostała mocno odświeżony system walki, dzięki któremu w jednej chwili będziecie mogli nabijać kombosy na miecze świetlne, a w następnej chować się za osłoną, by oddać kilka strzałów z blastera. Ponadto do tej kolekcji przemycono kilka elementów R P G, które dają szansę na odblokowanie różnych nowych mocy i gadżetów. Z około trzystoma grywalnymi postaciami i możliwością przechodzenia sagi w dowolnej kolejności jest to prawdopodobnie najbardziej Star Warsowa gra w całej galaktyce. Xbox sięgnął po mistrzostwo w zeszłym roku, wprowadzając Major League Baseball The Show do oferty Xbox Game Pass w dniu premiery. A teraz znów staje na wysokości zadania, ponieważ piątego kwietnia do usługi trafiło Major League Baseball The Show dwadzieścia dwa. W najnowszej odsłonie cieszącej się popularnością serii gier baseballowych wprowadzono odnowiony system miotania, który pozwala celować w określoną część boiska. Jeśli odpowiednio wymierzycie rzut, zwiększycie swoje szanse na wyeliminowanie przeciwnika, ale pamiętajcie też, że jeśli pałkarz domyśli się, co kombinujecie, będzie miał jeszcze większe szanse na posłanie piłki prosto w stratosferę. Nowy system zapewnia ekscytującą grę w kotka i myszkę, która spodoba się doświadczonym graczom, zaś każdy będzie mógł cieszyć się nową, oszałamiającą oprawą graficzną Major League Baseball The Show dwadzieścia dwa, ponieważ gra zadziała w rozdzielczości cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę na konsoli Xbox Series X. Jeśli jednak czujecie się bardziej komfortowo, gdy kije są płaskie, punktów nie zdobywa się biegając po bazach, a piłka ma większą gęstość niż umierające słońce, to Cricket dwadzieścia dwa także wbiegło do Xbox Game Pass. A potem prawdopodobnie pobiegnie z powrotem w przeciwnym kierunku, a potem znów w kierunku Game Passa, no bo tak właśnie działa krykiet. Najnowsza odsłona uwielbianego symulatora gry w krykieta jest najbardziej przystępną z dotychczasowych, a całkowicie odnowiony samouczek pomoże wam zapoznać się z każdym aspektem gry. Kiedy już opanujecie podstawy, możecie wskoczyć do nowego trybu kariery i wspiąć się na sam szczyt krykietowego świata. Jeśli macie szczęście grać na konsolach Xbox Series X lub S, przekonacie się, że Cricket dwadzieścia dwa został zoptymalizowany tak, by działać szybciej i płynniej niż szybka piłka Curtly'ego Ambrosa. Od siódmego kwietnia Godfall wnosi na konsolę Xbox swój unikalny styl walki. Akcja tej gry action R P G rozgrywa się w królestwie, które znajduje się na skraju całkowitego upadku i którego jedynym ratunkiem jest niewielka grupa waloriańskich rycerzy. Być może przyjdzie im stawić czoła ogromnym przeciwnościom losu i potężnemu wrogowi, który jest w zasadzie bogiem, ale nasi bohaterowie mają po swojej stronie jedną istotną przewagę – zabójczy ubiór. Waloriańską zbroję można dowolnie modyfikować, a poszczególne elementy oferują różne zdolności inspirowane znakami zodiaku. Od mocy żywiołów po duchowe wzmocnienie możecie stworzyć cały szereg potężnych kombinacji, które pomogą wam sprostać wszelkim wyzwaniom, jakie postawi przed wami gra.
Wasza zbroja będzie lśnić jak nigdy dotąd na konsolach Xbox, gdzie gra została dopracowana pod względem wizualnym i wykorzystuje technologię Variable Refresh Rate, czyli zmienną częstotliwość odświeżania, oraz Dolby Vision dla monitorów obsługujących H D R. Ponieważ nawet zbliżająca się apokalipsa nie jest wymówką dla niechlujnego wyglądu. Jeśli chodzi o kultowe gry J R P G, Chrono Cross stoi w jednym szeregu z takimi tytułami jak Final Fantasy czy Dragon Quest i właśnie teraz, około dwadzieścia lat po premierze, pojawia się po raz pierwszy na konsolach Xbox wraz z premierą The Radical Dreamers Edition już siódmego kwietnia. Ta epicka gra turowa rozgrywa się w równoległych światach i obejmuje ogromną liczbę postaci, które możecie zwerbować do swojej drużyny, w tym zuchwałych złodziei, ludzi grzybów, uroczych kosmitów i zawodzące różowe psy. Nowa wersja otrzymała zupełnie odświeżoną oprawę graficzną w wysokiej rozdzielczości z modelami trzy D, ale jeśli macie ochotę na odrobinę nostalgii, możecie przełączyć się z powrotem na oryginalną grafikę. To także pierwsza na zachodzie odsłona powieści wizualnej Radical Dreamers, dzięki której gracze będą mogli poznać zupełnie nowy rozdział historii Chrono Cross. Humble Games już od jakiegoś czasu rozpieszcza graczy nowymi tytułami w ramach Xbox Game Pass. Wśród nich możemy znaleźć takie cuda jak Unsighted, Archvale czy Dodgeball Academia. Teraz przychodzą z kolejną świetną grą, Chinatown Detective Agency, która w dniu premiery siódmego kwietnia pojawia się w usłudze Game Pass. Chinatown Detective Agency to przygodówka z gatunku cybernoir, której akcja rozgrywa się w dwa tysiące trzydziestym siódmym roku. Po tym jak światowa gospodarka znalazła się na skraju całkowitego załamania, Singapur staje się ostatnim bastionem porządku i to właśnie tam rozpoczniecie swoją karierę jako początkujący detektyw. Ze swojej singapurskiej bazy będziecie podróżować po całym świecie, szukając wskazówek, rozwiązując sprawy i próbując odłożyć trochę grosza na swoje wiecznie puste konto bankowe. Dziwne, bo zawsze myślałem, że gry mają być formą odskoczni od rzeczywistości. Fajne jest natomiast to, że gra wymaga od nas myślenia jak prawdziwy detektyw. Do rozwiązania niektórych spraw potrzebna będzie wiedza z prawdziwego świata, a w poszukiwaniu odpowiedzi często trzeba będzie sięgać poza samą grę. Na przykład wskazówka może mieć formę słynnego cytatu. Wpiszcie go do wyszukiwarki w swoim prawdziwym smartfonie i sprawdźcie, kto go wypowiedział, żeby dowiedzieć się, co zrobić dalej. Jeśli naprawdę chcecie sprawdzić swoje detektywistyczne umiejętności, zdecydowanie warto sprawdzić Chinatown Detective Agency. Road dziewięćdziesiąt sześć łączy styl narracyjnej gry typu wybierz własną przygodę z zapętloną strukturą roguelike'ów, tworząc przygodę, której szybko nie zapomnicie. Akcja gry toczy się w Petri, spolaryzowanym politycznie kraju, w którym zbliżają się wybory prezydenckie, które mogą zaognić całą sytuację. Wcielamy się tu w rolę nastolatki, która stara się dotrzeć do granicy państwa, zanim do tego dojdzie.
Po drodze spotkamy wiele ciekawych postaci reprezentujących różne opcje polityczne i będziemy musieli zdecydować, jak postąpić z każdą z nich. Natkniemy się też na wiele zabawnych minigier i pobocznych historii. Od pompowania paliwa po testowanie nowej gry wideo. Nigdy nie wiadomo, dokąd zaprowadzi nas dalsza podróż. Decyzje, które podejmiecie w Road dziewięćdziesiąt sześć, mogą nie tylko wpłynąć na wasze życie, ale także zmienić losy całego narodu. Wreszcie dwudziestego szóstego kwietnia w nasze ręce trafi fascynująca mikstura o nazwie The Serpent Rogue. Ta sandboxowa gra typu roguelike rozgrywa się w mrocznej krainie fantasy, w której potężne burze nieustannie tworzą i zmieniają otaczający nas świat. To niebezpieczne miejsce, ale znajomość alchemii może zapewnić wam przewagę, dając możliwość sporządzania wszelkiego rodzaju potężnych mikstur, które pomogą wam przetrwać. Musicie jednak uważać na to, co zostawiacie po sobie w trakcie poszukiwania nowych składników. Porozrzucane przedmioty przyciągają bowiem stada gryzoni, a niepogrzebane ciała rozmaite straszydła. Bądźcie więc dobrymi kucharzami i sprzątajcie po sobie. Sporządźcie właściwą recepturę, a staniecie się największym bohaterem tego świata lub jego najgroźniejszym złoczyńcą. Jeśli należycie do grona miłośników Sea of Thieves i macie ochotę na brawurową akcję ratunkową, to lepiej się pospieszcie, bo przygoda w zapomnianych fortach kończy się dzisiaj siódmego kwietnia. Nikczemny Flameheart porwał wielu poczciwych mieszkańców Golden Sands i uwięził ich w swoich morskich fortecach, co nawet w rozpustnym świecie piratów jest uważane za kiepską praktykę, a do was i waszej załogi należy zadanie uwolnienia ich. Kto wie, może nawet będą mogli podzielić się z wami cennymi informacjami na temat Flamehearta. Marzec odszedł z przytupem dzięki szóstej serii Forza Horizon pięć, która wystartowała dwudziestego dziewiątego marca i zapewnia graczom mnóstwo atrakcji w trwającym miesiącu. Jeśli jazda bokiem przynosi wam więcej endorfinek niż dobra czekolada, to szykujcie się na niezłą zabawę, bo Drift Club pojawiło się jako nowy wątek fabularny w Horizon Story. Nowe wyzwania pozwolą wam zasiąść za kierownicą siedmiu najwspanialszych driftowozów wszechczasów, które zostały specjalnie podrasowane, żebyście mogli sunąć w nich niczym liść na wietrze. Bardzo ciężki i wyjątkowo drogi liść. Seria szósta przyniosła także nową festiwalową playlistę, nowe przedmioty kosmetyczne i kilka nowych samochodów, z którymi będziecie mogli poeksperymentować, w tym Forda Mustanga Mach-E tysiąc czterysta z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który jest absolutną bestią wśród pojazdów elektrycznych. Możecie więc z rozmachem przemierzać meksykańskie krajobrazy i jednocześnie chronić planetę. Świat Microsoft Flight Simulator jest lepszy i bardziej ruchliwy niż kiedykolwiek. Dzięki temu, że gra jest teraz dostępna na konsolach Xbox i w chmurze, zarejestrowano w niej ostatnio więcej graczy niż w jakimkolwiek innym miesiącu w całej historii serii. Uważajcie więc, bo na niebie może zrobić się trochę tłoczno.
A będzie jeszcze ciekawiej, ponieważ dwudziestego szóstego kwietnia pojawi się aktualizacja Sim Update dziewięć, która wprowadzi kilka poprawek do gry i doda do niej drugi słynny model z serii Famous Flyer, Granville G B Model Z i Model R. A na horyzoncie pojawiło się też potwierdzenie, że w maju ukaże się kolejna aktualizacja World Update skupiająca się na Włoszech i na Malcie, która będzie największą z dotychczasowych i obejmie aż osiemnaście tysięcy kilometrów kwadratowych fotogrametrii. Więc niezależnie od tego, czy będziecie chcieli odwiedzić nowe miejsca, czy polatać czymś bardzo starym, perspektywy są naprawdę obiecujące. Nieważne, czy wolicie wymachiwać kijem baseballowym, czy mieczem świetlnym, w kwietniu na pewno będziecie sunąć na skrzydłach wiatru dzięki tym wszystkim wspaniałym tytułom, które pojawiają się w tym miesiącu. Jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi grami, które można ogrywać na konsoli Xbox w kwietniu i w kolejnych miesiącach, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i o dzwoneczku. Trzymajcie się ciepło, cześć!